Siemandero wszystkim. Niedzielny spontan dzisiaj. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Check Engine też gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, ale tak samo pomagamy zwierzętom w Złotowie. I w Złotowie jest zbiórka, do której link jest obok mnie. Wpłacacie do końca stycznia. Wyniki będą pierwszego lutego. Osoby, które wpłacą trzy najwyższe kwoty, wezmą udział w moim odcinku wraz z swoim samochodem. I w tytule wpłaty pamiętajcie dodać check engine. Także tutaj jest jeden osobnik ze schronu tak samo. Bardzo dobrze mu się tu żyje. Także zwierzątkom też trzeba pomagać. Dzieciom i zwierzątkom. Także trzymajcie się. Miłej, miłej niedzieli. Subskrybujcie, łapki w górę i zobaczymy, jakie będą wyniki.